Przeszukałem znaczną większość i nie mogę tego znaleźć.
To szukaj dalej i nie przewijaj reklam.
Wy za blisko tęczy mieszkacie chyba, kurwa. Słucham waszego pierdolenia, to ja nie wierzę, co wy mówicie. To moje dziecka. To wszystkie moje, jestem ojcem narodu, są moje dziecka. My się dogadujemy, a my się nie dogadujemy. Albo szlaban na filmy na Outlasta, albo nie szlaban na Outlasta i robię 3 odcinki, nie?
Ile masz lajków?
6.
Nie tak? To są łapki w dół, są spięcia. Gdzieś to widzowie, u ciebie nie ma?
Nie. Nie, bo to są moje dziecka.
Intro do Far Cry'a widziałem, że ci minusy dawali.
No bo ja sam zrobiłem.
Przyznaj się, oglądasz Gimpera, nie?
Niebo za dużo przeklina.
Widzisz? Mówiłem, że nie wolno przeklinać.
To o dupie mówisz.
Pojebało go coś.
Jestem mądry przecież.
No wiem, będziesz miał ciężko w życiu.
Kontynuacja historii z sąsiadką.
A właśnie!
Ja ci odpowiem, będzie, ale nie taka, jakby Gimper chciał.
Następne pytanie.
Mogę dla ciebie coś zrobić?
Nie, ty nie możesz, bo ty jesteś za mądry, więc będziesz miał przesrane w życiu i zaczynasz od dziś.
Serio?
Ale ty zostań, zostań, zostań!
Idzie siku.
Dam ci reflinka do reflinku, będę miał 3% swojego pęgi, no!
Pęcherz mnie ciśnie, no!
A za chwilę to zrobię.
Ciebie rzucę, kurde, zobaczysz. I wylądujesz Gimperowi na kolanach. Ja bym uciekał na twoim miejscu.
Dobra!
Marketingowa.
Wróciłem.
Tak? Cześć chłopaku, chodź tutaj, chodź, chodź, chodź. Słuchajcie, tanio oddam, inteligentny, ale trochę upierdliwy, zadaje trudne pytania. Tobie go nie oddam, bo to jest za duży sadyzm, nie? Słuchaj, zrobimy tak. Oglądałeś kiedyś Supernianie? Chodź. Dobra, szybko następne pytanie, bo on wróci.
Ja mam pytanie.
Czy jest tutaj ochrona? Proszę Słuchaj, ty jesteś tutaj z tatą albo z mamą?
Nie wiem.
Nie wiesz. Słuchajcie, dziecko się zgubiło. Proszę go zabrać. Słuchajcie, zobaczcie, jak ładnie klęczy. Każdy ksiądz by go chciał.
Czy mamy na sali jakiegoś pedofila?
Jakie jest wasze zachowanie w tej sytuacji? Czy byście powiedzieli od razu do tego hejtera spierdalaj, czy po prostu, nie wiem.
Skąd ta agresja? Tomek to by chyba zapytał, czy przystojny, nie?
Hajsownicy mi penisy pokazywali, uciekałem jak mogłem i udało mi się
Gdzie są?
Nie powiem ci.
Kreski.
A gdzie jest wodzianka?
Drogie panie na sali, która chce podać Isamu kubek wody, szklankę wody?
Wody.
Nie, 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 nie. Panowie to jak Gimper poprosi.
A ta woda z kranu jest?
Teraz już nie, teraz jest z kanapki. Wcześniej była z kranu. Z kibla to była ta twoja.
Wiem, dlatego taka dobra. I tyle, wiesz, to ty uważasz, że dzieci są ważniejsze, ktoś inny uważa, że są psiaki ważniejsze, bo nie lubi ludzi, bo go nie wiem, bo na przykład jakiś dzieciak mu się na panelu wtrącał i go to strasznie denerwowało i stwierdził po prostu, że nie będzie pomagał dzieciom i będzie pomagał psiakom wtedy.
Tak, żeby sprostować, Gimper was okłamał. On się żadną psychologią nie zajmuje. On liczy cały dzień pieniądze. Wstaje o 8, do 19 liczy pieniądze, od 19 do 23 je zarabia. Potem znowu 3 godziny się prześpi, znowu liczy pieniądze i tak wygląda jego tydzień. Taka jest prawda. Nie ma czasu na psychologia i jedyne przemyślenia, jakie on ma, to jest podczas wizyty na ubikacji. To jest jedyne jego refleksje wtedy. To są wszystkie przemyślenia. A ja mam hobby takie, że czasami wyjdę z domu. Uwaga, wychodzę. Jestem youtuberem, który opuszcza...
Czy mieliście kiedyś odczucie, że nudzi wam się już te nagrywanie na YouTube tych filmów?
To ja miałem, jak mi statystyki spadły.
Ja tak mam, jak nie mogę znaleźć gry dobrej dla siebie, taka, żeby pode mnie pasowała, to czasami po prostu wyzywam monitor, nie?
No.
A właśnie, jak twój facet, bo ja to bym, jakby moja żona chodziła w takich ciuszkach przy ludziach, to ja bym chodził przed nią z taką wielką tarczą i...
Tarcza szmat.
To dlaczego Isamu nie nagrywa tych swoich vlogów i czy mógłby wznowić tę serię?
A ile reflinków dziś zrobiłeś?
Dziś? Nic.
No to masz odpowiedź.
Dokładnie. Wchodzę w pytania, jak walisz konia? Czy walenie konia na pralce jest spoko? Czy walenie konia z podniesioną nogą jest zajebiste? Ja nie mam na co wam odpowiadać. Jak są jakieś, nie wiem, wszystkie możliwe pytania mądre już wykorzystałem.
To do mistrza odsyłaj!
No.
Walisz
Mistrz jest tym ekspertem.
Po prostu podejrzewamy, że twój tata pracuje dla instytucji na 3 litery.
A wiecie, czym się różni złodziej od księdza? Złodziej nie rucha małych dzieci.
A jak wygląda dziecko z próbówki? Nie, bo powiesz o martwych płodach, a to nie wolno!
Właśnie chciałem, Taką serię dowcipów, że co jest śmieszniejsze od martwego płodu? Martwy płód w stroju klauna. A co jest śmieszniejsze od martwego płodu w stroju klauna?
Tomek, bo ja podchodzę do tego dzieciaka, to ty nie chcesz, żeby on miał mikrofon.
Martwy klaun w stroju płoda. Znaczy staram się ośmielić Atora, bo Ator jak właśnie takie chamskie dowcipy rzuca, to wtedy jest śmiesznie, bo one są zawsze zabawne, jak są chamskie.
Gej.
Bo ty jesteś lekarzem, nie? Kacper Dropiński, zapraszamy.
Jestem!
To nie hajs!
No nie hajs!
Jak?
Grafka@wp.pl.
A napisałeś, że chcesz być jak ulepszyć YouCon?
Żeby w największej hali więcej youtuberów.
Ale?
Ale i tak jest zajebiście.
Prawdę mówi!
Kurwa, wygrałem!